Jeszcze w szkole zrozumiałem jedną prostą zasadę. Nikt nie da ci niczego za darmo. Jeśli chcesz móc pozwolić sobie na droższe rzeczy, musisz sam zapracować na nie. Dlatego już na pierwszym roku studiów znalazłem pracę dorywczą i odkładałem część zarobionych pieniędzy. Koledzy się dziwili, że nie korzystam z typowego studenckiego życia, ale dla mnie ważniejsza była niezależność finansowa. Po ukończeniu uniwersytetu zacząłem pracę na pełen etat i wziąłem mieszkanie na kredyt hipoteczny. Oczywiście samemu było mi bardzo ciężko to wszystko utrzymać, więc harowałem prawie bez wolnych weekendów. Marzyłem, że pewnego dnia wreszcie spłacę kredyt i odetchnę z ulgą. W nowej pracy poznałem Marię. Z czasem zaczęliśmy się spotykać, potem wzięliśmy ślub, a po pół roku zamieszkaliśmy razem. Wkrótce urodziła się nam córka i wydawało się, że w życiu wszystko układa się znakomicie. Niestety, moja teściowa, mama Marii, nie dawała nam chwili spokoju. To typ osoby, która zawsze chce się wtrącać w czyjeś sprawy. Problem polega na tym, że cała pensja Marii trafia do teściowej na życie, a przecież ona wciąż pracuje i zarabia całkiem nieźle. Mimo to w jej domu panuje chaos, lodówka świeci pustkami, a rachunki za media leżą niezapłacone. Nie mam nic przeciwko pomaganiu rodzicom, ale uważam, że dawanie jej całej wypłaty jest przesadą, zwłaszcza gdy ona beztrosko marnuje pieniądze. Kiedy stanęła kwestia, kto ma iść na urlop wychowawczy, wspólnie zdecydowaliśmy, że to ja zostanę w domu, bo moje zarobki były dwukrotnie wyższe niż zarobki Marii. Ustaliliśmy, że zasiłek na dziecko, ten rodzinny, będzie przekazywany jej mamie. Ot, taka pomoc finansowa. Ale dla Marii i mojej teściowej to wciąż było za mało. Niedawno dowiedziałem się, że prawie połowa naszego wspólnego budżetu również wędruje do teściowej. Byłem zszokowany, gdy o tym usłyszałem. Ogarnęła mnie złość. Całe moje życie teraz kręci się wokół zarabiania pieniędzy. Muszę spłacać kredyt, utrzymywać rodzinę i jeszcze w praktyce finansować teściową, która nie okazuje mi za grosz wdzięczności. Przeciwnie, nie szanuje mnie, ciągle narzeka, krytykuje, próbuje skłócić mnie z Marią, praktycznie obarczając mnie winą za wszystko. Doszedłem więc do wniosku, że nie będę już przekazywał pieniędzy przez Marię. Sam robię zakupy, a jeśli ona albo dziecko czegoś potrzebują, proszę o listę i kupuję to we własnym zakresie. Tak funkcjonowaliśmy około tygodnia. Niestety, któregoś dnia teściowa wpadła do nas z pretensjami, żądając natychmiastowych pieniędzy, bo jej córka siedzi z dzieckiem, a ja jestem jej coś winien. Takiego absurdu dawno nie słyszałem. Co gorsza, Maria poparła mamę.
Gdy teściowa wyszła, Maria zrobiła mi awanturę i oświadczyła, że ona wraca do pracy, a ja mam kontynuować urlop wychowawczy, żeby dalej dawać pieniądze jej mamie. Tylko że z jej pensji da się utrzymać wyłącznie teściową. A co z nami i z kredytem? W efekcie postanowiłem złożyć pozew o rozwód. Nie potrzebuję partnerki, która nie chce brać odpowiedzialności za rodzinę. Na początek wykorzystam swoje oszczędności, a później spróbuję zapisać córkę do przedszkola i sam wrócić do pracy. Myślę, że to jedyne rozsądne wyjście, choć jest przykre, że tak się to wszystko kończy.